Do miłej uroczystości doszło przed ostatnią sesją Jutrosińskiej Rady Miejskiej. Jej przewodniczący złożył życzenia radnej, która niedawno stanęła na ślubnym kobiercu.
Jak najserdeczniejsze życzenia na tej nowej drodze życia, aby po prostu to życie się toczyło po prostu tak pięknie, jak ty pięknie wyglądasz i tak pięknie, jak piękny masz uśmiech. Wszystkiego dobrego dla ciebie i dla męża. Jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Radna Jadwiga Wycisk zmieniła nazwisko na Ostrowska. Niestety nie odnotował jeszcze tego faktu Biuletyn Informacji Publicznej gminy Jutrosin. Tam radna nadal figuruje jako Jadwiga Wycisk.